Siemaneczko kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś sobie zagramy w Teddy. Nie wiem, o co chodzi w tej grze tak bardzo, ale musimy znaleźć klucze do ucieczki, zanim będzie za późno. Już jak, jakaś widzę runda, więc no, mamy tutaj małe chyba szanse, ale sobie poszukamy. Dobra, tutaj nie ma. O, są jakieś ślady. O, jakaś Sofia. O nie, tam jest misiek. Jeju. <gasps> O nie, dziecko nie żyje. Dobra, możemy szukać żeby rzeczy. Boję się, że ten misiek mnie znajdzie, a już nie będę mogła raczej dołączyć do rundy. Tutaj nie ma chyba klucza. Okej, okay, mamy tutaj jakiś taki garaż, ale tu też nic nie ma. Myślę, że teraz będzie trudno znaleźć jakieś klucze, ale to nic. Dobra. Tutaj nic nie ma. Boję się, że ten misiek tu gdzieś jest. O Jezu. Kolejne dziecko. Masz klucz jakiś? Dobra, to dobrze, ale nie wiem, gdzie jest taki klucz. Hmm, mam tu jakiegoś takiego misia i nie wiem, o co z nim chodzi. Ale dobra. O, o. Okej, to trwało bardzo krótko, bardzo. Mam tutaj do kampowania, do kampienia. Widzę, że misiek. Okej. Szybko, szybko. Uciekamy tutaj. Dobra. Mamy tutaj jakąś piaskownicę, więc jest naprawdę spoczko. O, jest jakaś rura. Tutaj też misiek nie może wejść. Opuść ten obszar za ileś sekund. Oh my gosh. E, dobra. Mm. Aha, to jakieś obszary, nie wolno w nich za długo być. Daycare. O Jezu, to jest daycare. Z miśkiem. Dobra, zostało bardzo mało sekund, a ja nie znalazłam nic, a nic, a nic. Nic, a nic. Misiek. Dobra. Będziemy sobie tutaj stali i czekali, bo jak wiecie, mamy już pięć sekund. Na górze tutaj nam pokazuje. Gra przed dniem nie udało się nam. Dobra, graj dajmy. I teraz będzie nowa runda za dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, mamy nową rundę. Wybierz mapę. E, no ja bym dała tą samą, co była. Była naprawdę fajna. Nie wydawała się taka zła, jak można pomyśleć, ale gracz, no jakby, nie wiem. Sztuczna inteligencja, no to wiecie, takie jakby Będzie łatwiejsza, ale ja wolę gracza. Ale czasami też w sumie gracz chcą. Ja muszę iść już. Muszę już iść, pobaw się. Proszę, no nie zostawiaj mnie. Wrócę wkrótce. Idź i pobaw się z tym misiem. No ja bym nie zostawiła swojego dziecka takiego samego. Uuu, mm. Dobra, idziemy szukać od razu kluczy. Od razu. Mieliśmy jakieś klikanie. Dobra. Ym, ja idę szybko, bo po prostu mało czasu jest, a no coś czuję, że zaraz ten misiek tu będzie. To masz ty. Nie mamy łopaty. Bardzo źle. Dobra, kolejne klucze trzeba szukać. Naprawdę tutaj jest tyle rzeczy. O, o, misiek tam był. Dobra, szukamy. Widziałam tam tego miśka. Na razie nic nie mam, więc naprawdę przykro, a jest nowa runda. A bardzo bym chciała coś znaleźć, ale najwidoczniej dużo osób już chyba coś znalazło. Albo po prostu jestem taka słaba w szukaniu. O, chyba tutaj coś jest. Nie ma nic. A tutaj czy coś mamy? Nie. Nie widzę. Żeby coś tam było. Dobra. O! Nic tu nie ma. Aha. To przykro. Dobra, w kuchni też chyba nic nie mamy. A nie, ty już chyba wzięłaś, wiesz? Dobra. Szukamy. A co ty tak te klocki rozwalasz? Może je trzeba rozwalać właśnie. Czekaj. My. B. B. <laughs> No ta skrzynia na razie tu nic nie widzę. Dobra, mamy... Tutaj są cztery osoby i misiek, więc uciekamy. Uciekamy. Okej, ten misiek poszedł za tą dziewczynką. Bardzo jej współczuję. No bo niestety ją goni. E, co jest fajne, tak myślę. Czy nie ma tu ślepego zaułka? Oczywiście, że mamy go. Dobra. Uciekam z tego kantorka, czy co to jest szybko. Misiek tam był, widzę. Um, no idziemy tutaj zabawy. Tutaj, o, pułapka. Fajnie, fajnie. Czy takie niemiły ten misiek. Naprawdę jeszcze nic nie znalazłam. O Jezu, czuję się tak głupio.
Ojeju, ojeju. Oh my gosh, no nie widzę ludzi. Tutaj mamy tego miśka, ale ja sobie pójdę pod niego, bo czemu by nie? O nie, ale to jest oszukane, bo jeszcze nie byłam przy nim. No dobra. Mamy tutaj jakieś dziecko, więc no. I tylko dwie osoby. Gdzie są te dzieci? Gdzie są te dzieci? Okej, udało się jej uciec. Mi niestety nie, bo nie widziałam wyjścia. I... Ojeju, ile jest osób? Dużo. Tylko oni po prostu nie dali tutaj play. Dobra, uwaga. Ja bym wybrała tą rundę. Albo nie, tą. Ta jest taka z takim miśkiem. Creepy trochę. Creepy, creepy. O nie, to będzie gracz, gracz, gracz. Sztuczna inteligencja na pewno nie. O nie, będzie teraz, uwaga, jest gracz, dobra. Mamy gracz. I rozdział pierwszy, miś. Pomijamy, bo mi to niepotrzebne. Dobra, i dlatego może było mało rzeczy, bo po prostu niektórzy sobie już brali je. A mamy pomiń i od razu mamy rundy, nie musimy czekać, więc fajnie. Dobra, tutaj jeszcze nikogo chyba nie było. Mm. Gdzie są te dzieci? Dobra, idziemy. Mm, nie mamy klucza tutaj, więc idziemy sobie. Mm, wow, misiek, już mamy miśka. Jaką zrobił otoczkę. <laughs> Ale z niego bambik. Dobra, o, tu mnie chyba nie było. Tak mi się zdaje. Trzeba naprawić autko. Uuu, nie mam młota, żeby je naprawić. Więc no. Co ty masz? O, wreszcie będę coś chyba mieć. Jej, nie jestem taka zła, wreszcie coś mam. Dobra, idziemy szukać czerwonych drzwi. Sofia, dawaj tam. Ja mam tą skrzynię, misiek. Ale z niego kamper. Kampi, kampi, czeka aż. Tu po prostu sobie no nas złapie sobie takim sposobem oto. Ja sobie szukam tych czerwone drzwi, chyba były na początku, tak. Dobrze mi się skojarzyło. Idziemy. No i jednak nie jestem takim nobem. Mam już do wyjścia chyba drzwi. Tak czy nie? Nie, to czarne. Gdzieś widziałam te szare, ale nie wiem gdzie.
Chociaż kończy się ten. <laughs> Sorry, wziął mnie za śpiewanie. Um, naprawdę nie wiem, gdzie jest ten szary klucz. Dobra, będziemy szukać. Mm. Szukamy szarych drzwi. No serio, gdzie są te szare drzwi? Ten misiek Bambik taki straszny. Bo jak można tak kampić, to trzeba być kamperem totalnym, ale nie wiem, gdzie jest. Gdzie iść z tym. Wiesz, gdzie z tym iść? Aha, dobra. O! <laughs> Co to jest? Miotła jakaś. Kurde, nie wiem, gdzie ta miotła. Czy już są drzwi? Nie, bo to mi pokazuje, gdzie mam iść. O co chodzi? Nie wiem, o co chodzi. O, dobra. Dobra. Uciekamy już stąd chyba. Oh my gosh. Jest! Okej, udało nam się ucie- ucieknąć, więc za to, że udało nam się uciec, to już myślę, że możemy skończyć ten odcinek, bo to był najbardziej nasz cel, więc jeżeli odcineczek Wam się podobał, to zostawcie dużo łapeczek w górę. Do zobaczenia, pa!